Wow, fajny dzień!
Jasne.
<laughs> Co to jest? Strzałeczka?
Chodź, gdzie nas poprowadzi. Wow, co za wieża. Panie Alisypa. Dzień dobry, chłopaki.
Dzień dobry, proszę panią.
Nie wiem, nie. Chłopcze, czy ty wyjdziesz do środka?
A można kupić?
Tak, poproszę 30 złotych. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, proszę panią.
Mamy już wieżę w domu. Właśnie.
Co za wieżę, kochani, guys.
Tak, panie Kleks.
Muszę iść, do widzenia.
Noc. Co robimy? Posłuchaj se muzyki jeszcze przed spaniem. Zbyszek, dobra. Idę umyć zęby.
Okej. Na, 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 uuu. Nie, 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 nie.
Kula. Idę do góry.
Dzisiaj fajny dzień.
Zbudzenie.
I z czytaniem.
Idzie spać, chodź. Nie, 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 nie.